Jak w banalnie prosty sposób ogarnąć dni wolne pracowników i to, i to w ujęciu całorocznym. Przygotowałem dla Ciebie całkowicie bezpłatny arkusz dla dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące czwartego roku. Wystarczy, że wpiszesz imiona pracowników, z-, zgodnie z tą legendą zaznaczysz urlop planowany, wykorzystany, chorobowe, odbiór za dni wolne. Cały kalkulator, cały arkusz zostanie przeliczy Ci to wszystko. Pokażesz i zobaczysz sobie to w ujęciu całorocznym. Dzięki temu możesz to wydrukować na jednej stronie, a na końcu uzyskasz podsumowanie. W jaki sposób pobrać sobie całkiem bezpłatnie ten kalkulator? Musisz wejść na bardzo pożyteczną stronę adam grzesik kropka p l, wejść tutaj na sprytne porady, kliknąć na bloga i właśnie na tym blogu znajdziesz go w artykułach, które tutaj umieszczam. Jest kilka ciekawych rzeczy. Roczny plan urlopu znajdziesz tutaj. Do, do pobrania plik, y, bezpłatny, łącznie z instrukcją wideo. Wszystkiego zyskownego, pracuj mądrze, a nie ciężko.